Nie podoba mi się nowy mityk Caleba. Dopiero co niedawno mówiłam o tym, że Caleb jest teraz u mnie na drugim miejscu pod względem moich ulubionych boyas w Love and Deep Space. Nawet cieszyłam się, że miałam sto procent jego kart, dopóki nie wszedł Battle Pass, no i nadal tak jest i to się zmieni, bo nie będę prawdopodobnie szła po jego mityka. I teraz tak, podoba mi się w nim pocałunek, podoba mi się ich wybuch razem,
I'm like some kind of supernova.
ale ja byłam fanką teorii fanów, że może Caleb będzie piratem i jestem bardzo zawiedziona, że tym piratem nie jest, moja miłość do piratów nie jest spełniona, no ale nawet jakby nie był tym piratem i nadal był, był tym cyborgiem, ja nie jestem fanką motywów kosmiczno-cyborgowo-robotowych. Nie żeby cała gra nie była gdzieś tam skupiona na kosmosie i planetach, no ale chciałabym może coś bardziej fantasy. I to są moje osobiste preferencje, ale nawet odkładając na bok to, że on jest cyborgo robotem, to porozmawiajmy o tym jeszcze, jak Infold teraz brutalnie potraktował fanów. Fani tylko i wyłącznie Caleba mają teraz łatwo, pójdą sobie po prostu po Caleba, aczkolwiek wątpię, żeby mieli aż tak duże oszczędności już zrobione, żeby mieć na jego mityka. No ale jeśli ktoś lubi więcej niż Caleba, chociażby Rafaela, który ma teraz rerun swojego mityka, no to już w ogóle nie wyrobi, żeby zdobyć teraz mityk jednej postaci i zaraz od razu mityk drugiej postaci. W moim przypadku moim top jeden nadal jest Sylas, a co będzie po mityku Caleba? No oczywiście urodziny Sylasa. Więc nie dość, że ten mityk wyszedł bardzo szybko od momentu pojawienia się postaci w grze, to jeszcze w najgorszym możliwym momencie. I jest mi przykro, bo ja bardzo bym chciała pójść po mityka Caleba, bo lubię tę postać, ale ani koncept mi się za bardzo nie podoba jego mityka, no i ten czas jest okropny, jest straszny. Powodzenia wszystkim, którzy będą po niego iść, bo jednak zdobycie dwóch kart na jednym banerku jest trudne.